Siema, z tej strony Paweł z kanału ITPassion, a ze mną jest oraz...
Kacper z Pyro Team Pil.
Szymon z kanału Pyrosłowy.
No i słuchajcie, mamy dzisiaj taki fajny teścik. Porównujemy Explodery, czwórki, ulubione bardzo wielu osób. Mamy tutaj partię pierwszą, oczywiście. Tak się prezentuje, tak. Tutaj macie numerek 1, tylko tym się różni na pierwszy rzut oka. Tutaj mamy partię numer 2, tak o, tak się prezentuje. No i cóż, partia druga tak. Tutaj mamy korpusik. Troszkę mi słońce świeci w oczy, także mogę wziąć tutaj jedną z pierwszej partii i zobaczymy, czym się różni. Także o, weźmiemy do jednej ręki, no i patrzymy. Jak widzicie, chyba to była pierwsza, tak? Tutaj mamy chyba cieńszy korpus troszeczkę, tak? A wezmę jeszcze jedną. A nie, przepraszam. To jest, bo już mi się powaliło. Pojebało mi się. No i tutaj mamy po lewej stronie partia numer 1, a po prawej stronie partia numer 2. Partia numer 1 ma krótszy ląd, partia druga ma ląd dłuższy. Także zaraz zobaczymy, słuchajcie, czym się różni, bo opakowanie jest identyczne. Wagowo mam wrażenie, że dwójki są troszeczkę cięższe. No i zobaczymy, jak strzelają, bo to jest chyba najważniejsze. Także zapraszam do oglądania. Także lecimy z pierwszą partią.
Czekaj, kurwa, sorry, bo ona by spadła.
Nie spadnie. Także lecimy z pierwszą partią, Exploder 4, odpalaj Kacper. No i lecimy. Go. Odsuniemy się troszeczkę. Nic nie widzę przez włosy, mniejsza o to. Okej. Chyba się za mało odsunąłem. Okej.
Teraz już drugą?
Tak, teraz drugą. Także stój tu i zobaczymy, żeby była ta sama odległość, dobra? No i taki na razie luźny teścik. A może tą sobie odpalę. Bo w sumie ja zwykle odpalam.
Tu masz tą 2.18 drugą partię, nie?
Dobra, żeby się nie przewróciła.
Czekaj.
Będzie stała czy spadnie?
Chyba spadnie. O, czekaj.
A, może być ciężko.
To trochę lipa.
A tak przynajmniej gips nie będzie walił.
Dobra, ja...
Dobra, odpalam. I spierdalam. O Boże, teraz będę musiał wypikać, nie? Ej, chyba słabsza, nie?
Wiesz co, moim zdaniem słabsza, ale miała ładniejszą parę.
No. Flara była ładniejsza zdecydowanie, no i cóż. Zobaczmy, jak to wszystko wygląda. Fajnie, jak się tak odpala. Bezpiecznie, no bo gips oczywiście nie uderzy. No i cóż, myślę, że walniemy co jeszcze? Możemy w trawce, co?
Albo na piachu.
Na piachu chcesz? Dobra, to lecimy na piach. Także słuchajcie, patrzymy jeszcze dokładniej i zauważyliśmy, że jednak druga partia ma korpus cieńszy niż pierwsza. Także to jest jedyna różnica, a my już lecimy na piasek. Okej, także odpalaj. Dobra, i zobaczymy. Ja się odsuwam, bo jest tam troszeczkę szkła w tym piasku. No.
Zajebista fala uderzeniowa.
Także cóż, powiem wam, że jeżeli chodzi o dziurkę, troszeczkę się tu osypało. No tutaj, w tym miejscu. Także to jest wielkości, no, takiej, no 25 na 25, 30 na 30, coś w tym stylu. Także lecimy teraz z drugą partią. Wbij, a ja już stawiam petardkę na statyw. Boże, aparat na statyw. Teraz druga partia, Exploder 4, Tropic.
Będzie chyba mocniej, ale zaraz zobaczymy. No. Hukowo słabiej, flara lepsza, nie?
Tak, tak.
Okej. Też już podchodzę do kamery i zobaczymy, jak się to prezentuje. Dobra.
Czy słabiej, bo też korpus jest inny, nie?
No tak, korpus korpusem, ale odsyłam was do filmu ile NEC, który już niedługo się pojawi na kanale. No tak naprawdę tutaj, oj, przepraszam was bardzo. Odsyłam was do filmu ile NEC, ale myślę, że dziurka jest no dosyć porównywalna. Tylko że tu już była trochę rozstrzelona, więc nie za bardzo widać efekt, tak? Jakieś kamienie odkryło, no. Będzie chyba mocniej, ale zaraz zobaczymy. No. No. Warto zauważyć, że w pierwszej partii petard EXPLODER 4 flara, która się spaliła, dawała mocniejsze, bardziej intensywne i dłuższe światło. Można to zauważyć po obszarze piasku, który został wyraźnie oświetlony. Jest to ciekawe, ponieważ popularną teorią jest informacja o tym, że druga partia posiada lepszą i dłuższą flarę. W trakcie montażu filmu zauważyłem bardzo ciekawą zależność, która potwierdza nasze odczucia z porównania pierwszej i drugiej partii petard. Szczególnie warto zwrócić uwagę na wielkość eksplozji, ale i jasność błysku partii pierwszej. Na stopklatce podczas obróbki nagrań zauważyłem zdecydowanie mocniejszy i jaśniejszy błysk, który pokazuje, że fotobłysk w pierwszej partii ma inne proporcje, ponieważ po prostu jest mocniejszy. Dzięki temu można wykluczyć nasze domysły na temat grubości korpusu, który rzekomo miałby wzmacniać huk. Oczywiście poprawia on dźwięk wybuchu, lecz nie ma wpływu na światło powstające w wyniku reakcji chemicznej, spalania oraz eksplozji, co można zauważyć po lewej stronie. Zapraszam do dalszej części materiału. Miłego oglądania. Lecimy może jeszcze na trawkę i zobaczymy, jak to się prezentuje. No to odpalaj. Tylko żeby się wbiła. Dobra.
Dobra, chyba je.
Oj, w piasek się wbiłem. No. Zaraz zobaczymy. I już tutaj z drugą partią porównamy sobie. Ale z***ało.
Czekaj, tutaj z tej strony możesz wejść.
Dasz radę? Tak? Poczekaj, bo tutaj nie widzę.
No.
Fuh.
Ładnie
Ewidentnie. No dziurka jest taka, no tej wielkości po prostu. A teraz druga może gdzieś obok.
Tutaj, o.
Oj, róża jakaś.
Odpalasz?
Tak, odpalaj. Odpalaj, druga partia. No i porównujemy. Zobaczymy, czy tutaj też wyjdzie również tak samo. Słabiej. Czuć, że nie ma tego takiego jęcia. O, ała.
No, grubość ścianek, tak. No i dziura też jest nieporównywalnie gorsza, tak? No tutaj mamy ewidentnie większą. Jeżeli mi się uda, to odpalamy na garnku i w wodzie, może gdzieś tam kiedyś się uda, a jeżeli nie, to zapraszam was prosto na odpalenie luźno kilka pierwszej partii i kilka drugiej partii w takim luźnym strzelanku i zobaczymy, które się rzeczywiście lepiej spisują w takim prawdziwym działaniu na polu bitewnym, że tak powiem. Także lecimy ze strzelaniem. <laughs> Garnuszek, no i partia pierwsza. Także jest?
Jest.
Odpalaj. A ja się odsunę na bezpieczną odległość, bo prawdopodobnie on tego nie przetrwa. Bo to jest partia pierwsza, partia mocniejsza. O jebany. Gdzie on jest? Ej, co jest? Nie widziałem go. Ale przetrwał, słuchajcie.
Dobra, biorę drugą teraz.
A weź jeszcze raz, bo ja nie nagrałem w ogóle. Dobra, czyli pierwsza partia.
Może ja będę tam stał i będziesz mógł sobie oznaczyć wysokość.
Mam nadzieję, że zmieści się w kadrze. Nie zmieścił się chyba, nie?
Kurde, nie widać.
Nie zmieścił się. Niżej. Niżej, nie?
Wiele niżej, ale też garnek nie rozwalił.
Miękko upadł, mogę?
Trzymaj.
Także słuchajcie, tak szybko lecimy tam na miejsce. Zobaczymy w ogóle garnek po kilku strzałach. No i cóż. Czekajcie. Lecimy do garnka, żeby nie zamulać. No i cóż, jak się garnek prezentuje? Chyba go rozpierdoliło, krótko mówiąc. I tak też, jak się spodziewałem.
Chyba gorący jest tu.
No to uważaj, czekaj. <laughs> Pewnie go tutaj. Dobra, słuchajcie, garnuszek raczej już się nie przyda, ale przynajmniej jeden test nagrał. Mam nadzieję, że cokolwiek z tego wyszło. No i lecimy na finał. I lecimy na finalną część tego porównanka. Słuchajcie, na finał lecimy z luźnym strzelankiem z petardek. Tu leci pierwsza partia, a później poleci w salwie partia numer 2 i zobaczymy, jak się sprawdza jedna, jak i druga w rzeczywistości. Lecimy. Jedna. Ej, jest mocarnie. No i cóż, lecimy teraz z partią numer 2. Tutaj mamy dłuższy lont, mam nadzieję, że cokolwiek widać, komar mnie je, ale nieważne. Lecimy z drugą partią. Ja może jedną odpalę, a ty dwie.
Dobra, dobra.
Dawaj, to lecimy od razu. Go. Masz?
Czekaj.
To. Ała, opaliłem się. No i odpal jeszcze jedną. I... Dostaję z gipsu po nogach, mniejsza.
Ej, tak szczerze mówiąc, to chyba zależy od petardy. One są bardzo porównywalne.
Tak, ale niestabilnie też walą niektóre.
No. Także no słuchajcie, mam nadzieję, że taki teścik wam się spodobał. Dosyć króciutki, ale z fajną ekipą. Zapraszam oczywiście na Instagrama w tym miejscu. Kacpra, Szymona i na kanały na YouTubie. Także dzięki wam wielkie za oglądanie. Zapraszam was na grupę Pyromaniacs Army. Łapkujcie, subskrybujcie, lecimy. Podsumowując cały test i wszystkie przemyślenia, uważam, że mimo różnicy, jaka została zaprezentowana na filmie, obydwie wersje są naprawdę dobre. Różnią się długością lądu, grubością korpusu, flarą, a nawet mieszanką fotobłyskową znajdującą się w środku petardy. Na koniec, obiektywnie muszę stwierdzić, że obydwie wersje idealnie spisują się w praktyce w trakcie solidnego i intensywnego strzelania. Gdybym nie odpalał obu wersji zaraz po sobie, trudno by było mi zauważyć jakieś większe różnice. Oczywiście są one zauważalne, jednak Exploder 4 to cały czas jeden z najlepszych wyborów, jeżeli chodzi o bardzo mocne petardy, po których zakupie z pewnością nie będziemy żałowali wydanych pieniędzy, niezależnie od tego, czy posiadamy pierwszą czy drugą partię. Jeżeli dotarłeś do tego momentu, napisz #Exploder4, a ja przypnę Ci serduszko. Oczywiście czekam na komentarze, czy filmik Wam się spodobał, jak go oceniacie. No i cóż, każdy komentarz jest naprawdę bardzo mile widziany. A ja w takim razie lecę, nie będę przedłużał. Mam nadzieję, że tym filmem rozwiałem wszystkie wątpliwości. Także dzięki Wam wielkie. Coraz bliżej Sylwestra. Trzymajcie się, cześć!